Hejcio, witajcie, z tej strony Zosia i witam was na moim kolejnym odcinku z tej serii. I dzisiaj sobie, otworzymy Cracked Egga. Tak jak obiecałam, będzie o 15 odcinek. No i nagrywam w sumie. Jak pewnie wiecie, no dostałam Snow Owl za Red Potion od Marleny. No ponieważ chciała mi dać, ale pamiętajcie, że macie konkurs dalej do wygrania. No już się powoli kończy, macie do wygrania Bonnie Wings. Nie te okularki, sorry. Macie konkurs też do wygrania te okularki. I dam, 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 dam. Czekajcie, muszę znaleźć tego peta. <clears throat> No i macie też konkurs na tego peta ogólnie. Nie. Dobra, mam spanko. Dobra, nieważne. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Ale my lecimy. Może ktoś się ze mną pojawi. Nie jest dosyć rozmowna, ale pojawi się za niedługo. No w sumie nazywa się Zosiula 777. I ona się tak nazywała, bo nie wiedziała jak. <clears throat> No ale nieważne. Nie no, żartuję, nikt się nie pojawi, to jestem naprawdę ja. <laughs> Dobra, mam was. Dobra, mam Metal Oxa i ja nie mogę, mam Snow Owl, to jest czwarta legenda. Dobra, czemu ja w ogóle <laughs> rozmawiam o... W ogóle czemu ja przeglądam tupety? Bo chcę sobie trafić Turtla, ja go wręcz pragnę, normalnie ja go tak pragnę, masakra po prostu, ale mam Snow Owl, ja się tak cieszę. Dobra, może kupię jeszcze dzisiaj jedną kraketek, ale raczej nie. Popracujemy na komputerze i widzimy się, jak będzie dzień. Miałam jeszcze w planach pokazać wam takiego jakby, no takiego malutkiego TikToka. Nie będzie muzyki, ponieważ nie chce mi się. Jest już dzień, ale ogólnie zaraz wam pokażę tego TikToka, tylko chcę, no nie no, to będzie taki jakby, no nie wiem jakby to nazwać, mój TikTok. O, taki bardziej mój TikTok. Ja nie mam TikToka, bo TikTok nie jest dla dzieci takich jak ja. Siema Laura, siemasz, Lowinka. O, ładny dom. Col House, Cool House. Ale Laura to jest Polska? Dobra, idziemy do innej chałupy. Są ta stała. Co? Nieważne, dobra, nieważne. Idę do jakiejś chałupy, tylko nie do mnie, nie do siebie, bo ja mam u siebie nubsko. Jak zawsze, bo ja jestem nubem. Dobra, jedziemy gdzieśkolwiek. No, co za typek. Już 3 misje. Dobra, najpierw wam pokażę tego TikToka, bo nie wytrzymam zaraz normalnie. Chwila, muszę wziąć tego kraketega. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, nie mam pojęcia, czy ten TikTok mi wyszedł, ale okej. Mogę wam pokazać jeszcze w sumie jednego, bo takie wymyśliłam kilka. I pokażę wam tego drugiego, tylko chcę dać jajko do kąpieli. <clears throat> Gdzie to? O kurna, jaki pros. Hi. Dobra, wrzucam z powrotem. Tu, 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 tu. <laughs> Jezu, jaką muzykę wtedy wymyśliłam. XD. Okej. Albo dobra, przebiorę się jakoś tak. O. He. Dobra, biorę jajko. Mi pam żu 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 żu. Mi pam aka krustub niam niam niam. Mi pam żu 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 żu. Dobra, to był taki mój jakby TikTok. Nie wiem, czy mi też wyszedł. Jak coś to no. Ale w ogóle włączyłam komentarze, bo kilka widzów mnie błagało, żebym je włączyła, bo no. No. <laughs> I tak jak i powiedziałam, że macie konkurs, no i dobra, idziemy otworzyć, bo chyba już ten odcinek trwa 4 minuty, a czuję się, jakby już 10 tysięcy lat trwał. Bo już te TikToki pokazuję, chyba mi nie wyszły ten pierwszy trochę. Miały być ten z One Tigerem i Seed, a ja nie dałam ani tego, ani tego. Dobra, lecimy na te głupie host spearing. Dobra. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy mam fajnego skina. I napiszcie mi swój nick, bo dzisiaj włączyłam komentarze. Juhu! Pod odcinkiem dzisiaj pierwszym <laughs> takim króciutkim włączyłam. Więc napiszcie w komentarzu, czy... Nie, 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 nie. <laughs> Teraz dopiero co przyszłam. Napiszcie mi w komentarzu swój nick na Robloxie, to ja wam podeślę kod. Znaczy, Jezu, na Robloxie mi podajcie nick, to może niektóre osoby dodam. Jezus Maria, ale ja farmazony mówię. Dobra, nieważne. <clears throat> Przepraszam bardzo, bardzo. A ja się tak nie mogę doczekać, co z tego jajeczka wypadnie. Chciałabym, żeby mi się wykluł za cracked egga, jakiś ultra rare albo rare pet. Albo najlepiej turtle. <laughs> Nie no, żartuję, turtle mi się nigdy w życiu nie wykluje. Jedynie takim prosom, które ogarniają. Oh my god, ktoś ma T-Rexa tutaj. Mój T-Rex to jest trochę mój dream pet.
O Jezus Maria, co mi się stało? <laughs> Jest takie, coś mi się stało chyba. Dobra. I to jest chyba ostatnie. Tak, ostatnie. Dobra, widzowie, wykluwa mi się to. Szybko idziemy na środeczek. Tu jest środek sam. Będziesz przy ognisku sobie siedział. Siądź sobie tutaj, koło ciebie, żeby się coś zajebistego wykluło. I wykluwa się. Teraz mi się wykluje? Tak, wykluje mi się. I ja nie patrzę, obiecuję. O nie, Snowcat, no trudno. Przynajmniej fajnie, że no, że się coś wykluło, nie? I że otworzyłam nareszcie to jajo, a nie tylko je trzymałam w jednym miejscu, w ogóle trzymałam. No dobra, to by było na tyle, ale w sumie chcę jeszcze dobić ileś tam pucharków na Emz, więc widzimy się w Brawl Stars. Zrobię takiego TikToka. O. I widzicie, zrobiłam fikołka z Robloxa do Brawl Stars. No i ogólnie chcę dobić no troszkę pucharków, chociaż 60 albo 50 spróbujemy dobić. A nie, w sumie 50 zaraz dobijemy. Dobra, nie idźmy na solo, idźmy na duo. Spróbujmy. Jeśli wygramy 3 razy, to kończę odcinek, a jeśli 5 razy, to... A jeśli jeden raz przegramy, no to też kończę odcinek. Nie no dobra, to wtedy nie kończę odcinka i musimy trochę pucharków pozdobywać na tej Emz. No bo ogólnie bym chciała zdobyć i w ogóle kupiłam sobie gadżet, nie? Zobaczcie sobie odcinek, który nagrywałam wczoraj o 21, a wrzuciłam no dzisiaj o 10 chyba jakieś, a jest 15. W ogóle bardzo się cieszę, że włączyłam wreszcie te komentarze. Tyle osób mi pisało, że no włącz te komentarze, no bo jeśli nie mogę się doczekać i takie tam. No. No i wreszcie włączyłam te komentarze. <clears throat> Dobra, zabijamy ośmiobitowiec. Okej. Tutaj trochę pobili mnie. Kampię. Dobra, myślałam, że mam wyłączony odcinek, dobra. Nie, ja chcę to MRP. No nie, ja chciałam. Udało się, omyg, ale pros. Jaki nubek. Co za luzerek.
Gotta get rid of that smell.
No nie, kurczę, zabiła mnie, ale jest drugie chociaż miejsce. To był ogarnięty typek lub ogarnięta typiarka. No oczywiście, pozdrawiam. Pamiętajcie, żeby mi napisać. Patrzcie, wchodzicie tutaj znajomi i macie tutaj, podaj swój ID kod i to ja wam napiszę w komentarzu go. Zrobię sobie zrzut ekranu i go sobie przepiszę i możecie mnie dodawać ile chcecie. Będę losować z komentarzy, kto mnie doda. No. Bo niektóre może osoby chcą mnie dodać, a nie mogą napisać w komentarzu, bo mam wyłączony. No dobra, gramy. Tamta giera była nawet mega superowa. Wręcz zajebista. Dobra.
Gotta get rid of that smell.
Oczywiście muszę się gadżetem pochwalić, nie? Yeah! Dobra, tam w ogóle to jest cmentarz Mortisa, wiecie o tym? Nie no, w większości osób o tym wie w sumie.
I'm like feeling so
Co za nieogarnięty typek. Patrzcie, ja go walnęłam leciutko tak, ale go walnęłam. Tego Edgara. W ogóle pamiętajcie, że ten, kto ma 10 ponad tysięcy, będzie nowa postać. Słyszałam tak za 10 tysięcy. Tak tylko słyszałam, więc ja go będę miała raczej za darmo. Co za typek? Co? Na hita nas załatwił. No trudno, ale to się liczy jako wygrana. Do trzeciej rangi to się liczy jako wygrana.
I'm so gonna win everything.
Ale mam dziwne oczy. <laughs> Ja mówię jak takie, ale mam dziwne oczy.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Mogłam sobie jednak kupić gadżet do... No w sumie dobrze w sumie, że do tej gościówki kupiłam, do MZ. Wiesz, w ogóle MZ jest wampirem i jednocześnie mumią, bo ona ma takie uszy, jak widzicie. Tutaj ma takie małe uszy, poczekajcie. Obrócę ją. O, ona ma tutaj takie ucho. Gdzie ja mam kamerę? Tutaj, tak, uszko ma małe. <clears throat>
Time for a detox.
Nie, tutaj... O Jezu, 10 tysięcy HP. Dobra, ja sobie będę tutaj siedzieć. Wygląda, jakbym była jakaś nieogarnięta.
Try my new perfume.
Okej, siedzimy sobie w krzaczkach, mięciutko tutaj jest. O Jezus Maria. Umieram, umrę, umieram. Jezu, jeszcze masz szansę, typek. Jeszcze masz szansę na przeżycie. A jednak już nie. No, wszędzie są ludzie. Tam na dole jest jakiś typek, tam jest typek. Masakra, to wszędzie są typki. Jakieś typki tu są wszędzie.
I'm so overpowered. A book says finally breathe again.
No dobra, to się liczy. No dobra, przegramy to ogólnie. Dobra, wygramy to. Na easy winek. Co? Zabiła mnie ta typiarka! To tego też zabije? Nie, nie może. No trudno. Drugie miejsce znowu. Prawie pierwsze. I teraz ostatni winek będzie i kończymy odcinek.
I'm only here for the trophies.
Chcę wbić więcej pucharków na tej MZ. Wyczuję się tą piątą rangę na jakiejś postaci.
So overpowered.
<laughs> Czemu ja tak wzdycham?
Try my new perfume.
Dobra, sorry ludzie. No przepraszam was za moje zachowanie. Ale ja się tak cieszę, bo ja przecież no, mam włączone komentarze i ja się tak cieszę, masakra po prostu. Nie, wy nie wiecie, jaka to jest dla mnie radość. Dobra, a ja w ogóle mam słodziutką mimeczkę, taką. B, B,
Get rid of that smell.
Ba.
You are so bad. Oh my god.
Ej, sorry, nie mogę się ruszać. Coś mi się zbagowało z telefonem.
Gotta get rid of that smell.
Dobra, easy winek. W sensie nie easy winek, jeszcze nie wiem. Jakby coś ja wycieram telefon, więc. Jeszcze wam pokażę <laughs> ostatniego tego, bo ja wam pokazałam wtedy tego TikToka, wiecie, tego. No nie no, to nie jest TikTok. Co ja mam z tym TikTokiem? Nienawidzę TikToka. Ten kto... Ej, mam plan. Ten, kto napisze uśmiechniętą buźkę w komentarzu, dam mu w sensie, ten, kto napisze uśmiechniętą buźkę... Nie, dobra, zaczynamy od początku.
Ten, kto napisze uśmiechniętą buźkę, to znaczy, że lubi TikToka, a ten, kto napisze w komentarzu smutną buźkę, to znaczy, że nie lubi TikToka. Umówmy się na coś takiego. Aha, zginęłam. Dobra, nie, bez komentarza to zostawię. Wygrana, dobra. To by było już na tyle. Uuu, wbiliśmy wreszcie te 600. Jej, prawie. Ej, dobra. Byśmy wbili. Nie, no dobra. Kończymy ten odcinek. Tak, poczekajcie, według rzadkości. Co? Ta ma najwięcej?
Say hello to my little friend.
O, najwięcej pucharów. Najmniej pucharów. Poziom mocy. Według rzadkości. Dobra, według rzadkości. No dobra, no to to by było na tyle. Albo w sumie zagramy jeszcze solo. Tylko solo i koniec. Tylko chcę jakąś postać sobie taką pożyteczną wybiorę. Dobra, Edgara, niech będzie Edgar, bo Edgar jest spoko. Spoko, poko, loko, soko, sroko. O ja, ale mapa zajebista. Dobra, ja też lecę. Już nie mogę się wycofać niestety. Nie zabił mnie, kurczę, jeszcze jedna gra. Jeszcze jedna gra, bo ja chcę ją jeszcze raz zagrać. Dobra, jednak nie. Gramy. Muszę to wygrać na maksymalnie czwartym miejscu. Co to jest? Nie, co to jest?
Back on the grind.
Co to jest za mapa szalona jakaś? Totalnie pogrzana. Dobra,
Back on the grind.
załóżmy, że wygrana. <laughs> Nie no, żartuję. Musimy mieć maksymalnie piąte miejsce. Nie no, nie wiem, które, byle żebyśmy chociaż wygrali.
YOLO, woo! Leave me alone.
Dobra, easy winek.
Leave me alone.
Co? Dobra. Szóste miejsce. Nie, przegraliśmy. No trudno, musi być maksymalnie piąte miejsce. Dobra. Nie wytrzymam zaraz, chcę skończyć ten odcinek. Chcę wstawić komentarze.
Boring.
Oh my godness, ale jestem teraz prosem. Dobra, kolejne cuby.
Get away from me!
Tu byłam już. Dobra, już na pewno wygram, bo... Kurczę. Dobra, pierwsze miejsce i widzimy się już jutro. A nie, poczekajcie. No nie, no nie wiem, czy jutro, czy dzisiaj, no nie wiem. Ale chcę zrobić znowu tego TikToka. Go, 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 go! Dobra, zrobiłam zdjęcie chyba. Nie wiem czemu, ale coś mi się <laughs> zbagowało. Dobra, jeszcze raz. Zaczekajcie. I teraz to dobra. <laughs> Dobra, nara, bo gra Blockstar Planet mnie nienawidzi!